No i cóż, kolejny filmik bez ryb. Ze mną w centrum Chicago. A tu fajna wiadomość, bo znieśli wam wizy. Spójrzcie, miasto nocą. Znieśli wam wizy, więc wielu z was będzie w stanie zobaczyć, przyjechać tutaj. Znoszą wam wizy. Będzie w stanie przyjechać, zobaczyć na własne oczy miejsca, które kiedyś tylko na filmach oglądaliście. A ja tymczasem zaraz na ten budynek tutaj przychodzę, bo muszę zaparkować samochód. Przecinka po parkingu. Na piątym piętrze zawsze parkuję, później jest najłatwiej mi wyjechać. O, kruca bomba. Kręcimy się jak kupa w kiblu. Kolejna noc. Spójrzcie, jaka sprytna jest ta maszyna. Tłuką wejście od tej strony. Ta maszyna jest niesamowita. Jechałem po pracy zorientować się, jaka fala. Odwiedzić Tadzia Kościuszkę. Siema, Tadziu. Tadeusz Kościuszko. A ja wyskoczę koło planetarium zobaczyć, jak wygląda jezioro Michigan, bo planujemy z Chrisem wybrać się na Tonga Tonga, bo dziewczyny lubią pstrąga. Na jakiegoś łososia albo na pstrąga. Wyskoczę zobaczyć, jaka jest fala, czy jest duża, czy nie. No i jest tak, że buja. Zaraz wam pokażę, że buja. Jest piękny, praktycznie wschód słońca zaraz będzie. Fala trochę buja, ale przez dzień się może uspokoi. Tu widzicie miasto. Co tam pisze? MP MFG Day. Miller fucking great day. Whatever, nie wiem, co znaczy to. A powiem wam szczerze, że tutaj często też łapią ryby. Łososia z brzegu widziałem nieraz, jak łowili. Można by było zarzucić wędę, tak koło planetarium. A ja tymczasem borem lasem przejadę się z wami jeszcze przez miasto, bo Chicago jest, a ja robię 4 bloki stąd. Ten o skurczybyk, to ja na nim robię. Może nawet 3 bloki, bo Chicago jest pocięte, ulice są tylko z północy na południe i ze wschodu na zachód, kwadraty takie. I to się mówi, że bloki, no bloczek taki, kwadrat. Ulice są, mówi się 2 bloki, stąd 3 bloki, czyli wiecie, o co chodzi. Dwie ulice to są 2 bloki. No i przejedziemy się jeszcze po mieście. Nie ma co się szczypać, trzeba jechać do domu. Powiem wam, że nawet trochę chłodno jest.
O, pip, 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 pip. O, szkoda, że zamknięte teraz jest. Nie wiem, czekajcie, przymknę okno, bo głośno się robi wiatr. A niektórzy z was pamiętają serial Świat według Kiepskich. Kiepskich, <laughs> o Boże. Świat według Bundych. Świat według Bundy. A Kiepscy to chyba na tej samej podstawie byli nagrani. I tam była taka fontanna. Ta fontanna jest nieczynna. Teraz jakieś zagrodzone wszystko płotem, nie wiadomo, co się dzieje. Ona gdzieś tutaj jest, ta fontanna. No nic, trzeba przejechać przez miasto, dojechać do autostrady i pakować się do domu. O, tutaj gdzieś jest ta fontanna. Aha, gdzieś policja łapie. Widzicie, tu jest ta fontanna. Ona tam jest schowana, o. Zmęczony trochę człowiek jest. Tam nie widać teraz za bardzo, ale jest wspaniały Millennium Park. Można sobie przyjść z rodziną, spędzić przepiękny dzień, posiedzieć. Nieraz, często bardzo są koncerty. A my jedziemy praktycznie jedną z głównych ulic w Chicago, Michigan Avenue. A fajnie można teraz pojechać, bo nie ma korków. Sobota rano jest super, przeważnie wszystko jest zakorkowane. A tak przy okazji możecie zobaczyć kawałek miasta bez korków. Tylko trzeba patrzeć, żeby nie przepieprzyć się na czerwonym świetle, bo o. Z nimi nie wygra. Jak ktoś im nie ustąpi drogi, to normalnie przepychają. A teraz drabina jedzie. No. Kawał maszyny. Taka drabina. Po prostu jak są gdzieś w wąskich uliczkach czy coś i są źle zaparkowane samochody, oni mają takie potężne <laughs> zderzaki i przepychają. Tu jakiś sklepik. Prawdopodobnie jakiś albo bank, coś takiego. A tamten z zegarem budynek, taki biały, co jest tak, z taką wieżą wygibuśną, to jest, podejrzewam, że już budynek Wrigley, czyli gumy do żucia. <laughs> Dalej tam widać Hancock z antenami za rogiem. Zaraz będzie Chicago Tribune. Będziemy przejeżdżać przez rzekę. I tak macie okazję zobaczyć kawałek miasta. Bo tak jak już wcześniej mówiłem, bardzo się cieszę, że znieśli wizy. Wielu będzie mogło sobie przyjechać, zobaczyć, jak to wygląda. Tu jest rzeka Chicago River, a to jest budynek Trumpa. O.
Budynek Trumpa, a tu jest Chicago Tribune, gazeta. Najstarsza i najbardziej, największa gazeta, która... Gazety już teraz odpadły, no bo internet wyprzedził wszystko. Dobra, muszę odłożyć telefon, bo będzie mandatus, jak mnie złapią. Jeszcze wam tu muszę fajną knajpę pokazać. Tu jest... Ach, było, nie, tu jest. Hard Rock Cafe, super knajpka. Jeden z największych chyba McDonaldów, jakie istnieją. A tu jest taki gas station BP. W piątki wieczorami, w soboty chyba też. Na motocyklach się zjeżdżają. Przeważnie na sportowych plastikach. A wy jesteście świadkami, jak miasto się budzi. Tam w oddali gdzieś władza pojechała. Tu cały czas coś się dzieje. Gdzieś się strzelają, gdzieś się mordują. O, jak to Pawlak mówi, na każdym zakręcie. No i reklama iPhone'a nowego. O, cały blok zamknięty. <laughs> Jakaś niezła akcja była. Słuchajcie, mieliście okazję. U, gdzieś też coś tu wali na sygnale tam. Coś się narobiło ładnie. Mieliście okazję zobaczyć ze mną kawałek miasta, które nazywa się dumnie Chicago. A teraz już robimy wylot na autostradę i widzimy się za chwilę na rybach. <laughs> O, jeszcze jeden rzut. Gdzieś tu jest, poczekajcie, jeszcze tylko wam pokażę coś. Bo tu jest gdzieś fabryka, tam jest Chicago Tribune, ale gdzieś tu jest fabryka czekolady. Zawsze jak się jedzie i jest wiatr z północy, to tak czuć czekoladą, że głowa mała. No nic, jeszcze raz żegnamy Chicago. Wpadamy na Express Line i tniemy do domku. No i nadeszła chwila, że będziemy za chwileczkę łódkę opuszczać. Kuba bierze śniadanie. O, w paczkach.
Dużo parów.
<laughs> Krzyś, jak tam? Jest dobrze?
Dobrze jest, zimno jest.
Pokaż, ile whisky wkładasz tam.
Nie whisky.
O, płyniemy. Ląduję w jeziorze Michigan. O wschodzie słońca. Spójrzcie, jak pięknie. Pyk. Słucham? Jest, jest. Dobra. I zejszła. No to co, panowie, wypływamy
Ocean.
na wielkie jezioro Michigan. Woda, jak na filmiku wcześniej widzieliście, na nagraniu wczoraj jeszcze bujała mocno. Dzisiaj już jest placek. Tak jak mówiłem, że powinno się uspokoić. Trzymaj się bardziej lewej strony, bo tu jest, widzisz, płytko strasznie.
Piękny poranek, dopływamy do elektrowni, ale co się zmieniło, że już tylko chyba ta nowa chodzi część, bo to jest nowo wybudowana, to jest stara.
No bo reaktor pierdzielnął w zeszłym tygodniu.
No i woda nie bardzo wypływa z tych z reaktorów chłodzących.
Prosto coś się dzieje, zobacz.
Tak, to ty musisz zapłynąć i wzdłuż stanąć przy tym prądzie, bo on tak ze skosa będzie szedł, wiesz, do linii brzegowej. Szykujemy, panowie, szykujemy, raz, raz i łapiemy.
Są jakieś rybki na dnie.
A wiesz co? Mówię, szkoda, że nie masz dzisiaj świeżych rybek. Bo ty...
A swoją baksę znalazłem, zobacz.
O, wodoszczelna, no. Najlepsze baksy to są chyba.
To jest Kubo, szukaliśmy wszystkiego. Ja mówię, miałem, mówię, te blaszki. Zobacz.
O, piękne blachy.
Zobacz. Niektóre są z Polski też.
No, przepiękne blaszki.
Mówiłeś o tym, nie? O tej świecącej.
No. Podziel się.
Też to wiesz.
<laughs> Woda sieknięta jest. Jak sami widzicie, przyjechaliśmy pod elektrownię spróbować. Może jeszcze troszeczkę jest za wcześnie, jeszcze jest za ciepło. Tutaj jak są przymrozki, to ładnie wychodzi, ryba przychodzi pod brzeg. No i co najgorsze jest przez to, że były takie fale w stronę brzegu przez tyle dni. Woda jest ścięta, jest mętna woda. A te ryby nie lubią, jak woda jest zmęcona, bo to jest piasek. Rozumiesz, Krzyś? To jest piasek i on im wchodzi w skrzela ten piasek i one nie lubią tego. One odchodzą daleko do jeziora, żeby normalnie oddychać. No ale nic. Lepsze takie coś niż siedzieć w domu, prawda?
A jak?
A jak? Mike, robisz dzisiaj? Mike, pracujesz? Dawaj przez speaker. <laughs> Dobra, łapiemy dalej. Płynęliśmy na drugą miejscówkę. Zobaczymy, czy tu coś będzie się działo w ogóle. Trzeba chyba okulary sobie wyciągnąć.
Co mówisz?
Trzeba chyba okulary sobie wyciągnąć, bo...
Czekaj, czy nas będzie trzymało. Chyba trzeba więcej sznurka wypuścić.
Myślisz?
Wiesz, Rafał?
No to trzeba wypuścić, to trzeba wypuścić.
Troszkę wypuściłem.
Trzeba okulary założyć, bo normalnie opala po oczach. Blaszkę ściągniemy. Trzeba założyć jakiegoś woblerka. Blaszka wraca do skrzynki. Ciach. A spróbujemy zapuścić na woblera. Woblerów ci u nas pod dostatkiem.
Tu jest cały jeden batalion. Tu jest następny batalion. To są drostkowe woblery. Jeszcze jedna jest bardzo. O, tam jeszcze jest jedna. Tutaj chyba nic nie widzę takiego. Zmieniamy chyba strategię i opuszczamy tutaj. Łowili na łódce. Gościowie nie złapali ani jednej ryby. Łowili na brzegu. Wędkarze nie złowili ani jednej ryby. My już też biczujemy tyle przynęt i też nie złowiliśmy ani jednej ryby. Jeszcze jest za wcześnie, jak są, no to by trzeba było downjiggery i sru na trolling pocisnąć w jezioro. Wyciągniemy łódkę i podejmiemy jakąś decyzję, gdzie, co, jak i kiedy i którędy. Idzie w złoto. A jak? Wow, wow, wow. Założył. Kupił se kajak pod kolor kurtki. Byłem. Dobrze, że ma koła, bo by nie pojechał. Chłopie, wędki, zobacz z tymi z gąbkami, żeby nie utonęły. I cofeczka. Chciał, nie chciał. Zmieniliśmy zdanie, przyjechaliśmy na jezioro. Zobaczymy, czy coś się uda złapać. Bo co, bo królem ryb jest szczupak, tak?
Tak.
Jedziesz uwalić szczupaka? A jak, w takim wietrze to tylko szczupaka. Dmucha nieźle.
No, nie jest za bardzo fajny wiatr.
Kombajny do trawy. Tu jeden, a tu podajnik do wyrzucania.
No.
O.
I've been looking for answers, something more. Holding the past in my hands, now I'm fighting for someone I've ignored. To find who I am, and I've been taking all the time I need to get back to me. And missing all the ways that you and I used to be. Now I'm putting the fire to the floor. Holding the past in my hands. When I opened up the door, it led me back to you.
Tam w stronę brzegu możecie zobaczyć, ktoś ma dom z wjazdem do garażu z wody. Prosto z wody, cyk i do garażu. A ja zapodam na woblerka Husky Jerka od 4 do 8 stóp i ujrzymy. Nowiuski woblerek jeszcze nie używany. Kotwicę będzie miał ostre jak temperament mojej żony. A już się wbijają. Tak jak moja żona. Okej. O. No i próbujemy. Bez stalki. Tak, żeby wobler lepiej pracował. Zmienić pozycję. Tutaj się nic nie dzieje. Kuba miał jedno branie. Silniczek ładnie chodzi. Spójrzcie, jak fajnie mieć taki domek, co Krzyś?
Domek nad wodą.
Domek nad wodą z pięknym murowanym kominem. Wychodzisz sobie na pomost własny. Możesz sobie poskakać na główkę. Albo wsiadasz sobie na jetski, albo do łódeczki, opuszczasz elektrycznie, to jest elektrycznie opuszczane, tak.
Tak.
I wypływasz. Bez żadnego wyciągania łódek, wciągania, nie?
Mhm.
Ta łódka całą zimę tak może stać.
No ona stoi całą zimę. Winterizing zrobią tylko silniku, albo spuszczą wodę z silnika, bo to jest inboard.
Winterizing zrobią tak. Tak. I widzicie, sobie ktoś tak mieszka. O, tam wyżej, tu wszędzie są dookoła domki. Z własnymi pomostami. O, tam płyną następni wędkarze, pod prąd, no wake. Kubuś, co nic, nie? Nawet na takiego woblera rapali nie chce szczupaku gryźć, to już jest za ciepło jeszcze jest. Szczupak, król ryb, nie chce brać. A Kuba z jakiejś szmacianej gumy rzuca za bezami, też nic. O. Na offsetowym haku.
Ja za Ubera robię.
A ty jako Uber, tak jest. O, a tu przy samych pomostach łapią, cyk i krapisia ma. Pan w siwej włosach złapał krapika, o i piweczko, cyk, Heinekenka.
Tam stoją, no.
No i mówi, że tu w rogu stoją, pokazywał tamtemu.
Mały ciężarek, spławiczek i
No, dokładnie.
O, i do wiadra. Cyk i beret.
Po parówie.
No. Ja tu trochę przytrolować chciałem. Delikatnie na 50 <laughs> stopach. To jak na Michigan by trzeba było mieć, chłopie, kurczę te downjiggery, no.
Landingery.
Kiełbasę, która jest robiona z silikonu, trochę plastiku, recycle reklamówki i coś jeszcze, tak?
Ale tu się nie śmiej, bo sam ją jadłeś.
No zjadłem, zjadłem, chłopie, i teraz nie wiem, co to będzie z tego. Trzeba będzie jaką gumę wyrobić na jutro, formę. Czyś jak jest?
Niedobrze, nie było kontaktu z rybą.
Heh. Jakieś czarne fatum spadło na nas.
Trzeba będzie do domu wrócić i jakieś fileciki rozmrozić.
Ale zobacz, jak popatrzeć na pogodę, co? W tygodniu fajnie, a przyszły weekend piździec. Znowu deszcze ze śniegiem.
Nic nowego, jak zwykle.
No, ale wieje, ale wieje. Lipton po całości, panowie, Lipton. Chociaż można ładne domy pooglądać, co?
No i łódki ładne.
I łódki ładne. Ajajaj. A pokaż, jak żeś se w palca wbił. No i masz szczypce, czy wyrwiesz? A poszło. Tam słabo. Popraw. Coś się będzie na filmie działo przynajmniej.
Zobacz, ty, 1500
No i co, chłopaki, zwijka, co? Nic tu bez nas.
Zwijka, wieje,
Tu by trzeba było jakoś delikatniej łowić takie drobniejsze rybki, wiesz, bo... Chyba że na dużego żywca i na spławik.
ale nie przy takim wietrze.
Tak.
Tego może na kamerze nie widać, ale teraz do takiej bejki wpłynęliśmy, to nawet spokojnie jest, ale tam to nie, to...
Dmucha, dmucha.
O, na tą łódkę się popatrz, zobacz.
No widać, jak ją rzucę lewa, lewa, lewa. Żegnamy jezioro Delavan, które nie dało dzisiaj ani jednej rybki. Tu są ryby, tylko by trzeba było umieć na tym jeziorze łapać.
Tak nie to, że umieć, to bo my takie nastawialiśmy raczej na ręczniczki gier.
Dokładnie.
Sprzętu ja, bynajmniej ja żadnego sprzętu lekkiego nie miałem, wszystko 50+.
Oj.
Woblery były duże, nie na pacie, malutkie, tylko na te były.
Tak.
Wiatr dał w kupę.
Wiatr dał w dupę, no. Wysuszył wargi, góra, powieki.
Jak ciężko mrygać oczami.
No. Tak, widzę właśnie.
O, ojej, słyszysz?
Ty, ale popatrz, co to taka fala, chmura idzie, to jakiś front?
Tornado pewnie, albo Independence Day.
<laughs> Independence Day?
UFO.
O, koniec świata już nadciąga, czy co to jest? Ma padać dzisiaj?
O, to ten samolot poleciał. Mówię, myślałem, że ktoś tam...
Co?
No.
Zobacz, jaka duża.
Bardzo fajnie.
Ja cię sunę.
Tata miał taką podobną.
No, ale to starszą tata miał.
Aha, tak nie jest nowa.
To jest, no, zobacz, jak na konsolę wszystko ma, jak w samochodzie już wmontowane.
No.
Piękna łódź.
No, nowszy model.
Ta.
Ale wieje, co? A tam w oddali jakaś burza idzie albo coś.
No, nawet tam ciemno się zrobiło.
No.
Dobrze, że zwinęliśmy się.
Ja tak myślę, bo kurczę, co? Tak wieje. Ty, ale ją pcha. Pcha tą łódkę samą. Popatrz.
Sama idzie?
No zobacz, petarda. Gaś silnik. Ona wjechała ci już praktycznie. Ha. Po akcji. Lipa po raz kolejny.
Lipa jak co, ale to...
No nic nie zrobisz. Kuba, jak to było, że nic nie było? Chyba twoja wina.
No, słucham?
To twoja wina, tak?
Ja myślę, że to jest twoja wina.
Moja wina. No to ja biorę to na klatę, moja wina, nic nie brało. Moja wina, że Michigan było wzburzone przez cały tydzień. Moja wina, że wieje dzisiaj na Delavan. Moja wina.
Bardzo wielka.
Ale lepiej być nad wodą niż w pracy. A Krzyś idzie tam do ofisu teraz, <laughs> musi podpisać listę.
Idę już, bo biegnie.
No pożegnaj się chociaż.
Na razie wszystkim cześć.
Kuba?
No, cześć.
I ode mnie macie cześć. Kolejny raz. Fajny wyjazd, fajne miejsca, ale przyjdzie jeszcze na to czas. Trzymajcie się, cześć.